Samorządowcy bardzo często słyszą narzekanie mieszkańców na to, jak funkcjonuje służba zdrowia. Starosta powiatu głogowskiego w sierpniu zwrócił się z pismem do Narodowego Funduszu Zdrowia. Chciał dowiedzieć się, ilu pacjentów przyjmują głogowskie POZ-y i ile teleporad udzielono od początku pandemii. Odpowiedź go zaskoczyła.
Narodowy Fundusz Zdrowia nie monitorował od początku pandemii, w jaki sposób działają przychodnie, jak mogą dostać się mieszkańcy czy chorzy do lekarza pierwszego kontaktu, jak wygląda przyjmowanie fizycznie osób przez lekarzy i ile jest teleporad z tych podanych porad ambulatoryjnych. Tych informacji nie ma.
NFZ dopiero od września zaczął prowadzić odrębne statystyki dla teleporad i zapowiedział też kontrolę w przychodniach. Pozostaje jednak pytanie, czy to rzeczywiście rozwiąże problem.
Polacy chorują i muszą być przyjmowani przez lekarzy pierwszego kontaktu. Ja rozumiem obostrzenia, rozumiem troskę też lekarzy o własne zdrowie. Jeżeli im brakuje środków zabezpieczenia osobistego, no to powinni to zwracać się z tym do Ministerstwa Zdrowia, tak aby mieszkańcy czuli się bezpiecznie.
Z danych udostępnionych przez NFZ wynika, że w głogowskich przychodniach nawet o kilkadziesiąt procent spadła liczba wszystkich udzielonych usług zdrowotnych. Niektóre przychodnie nie udzieliły przez ostatnie pół roku żadnej pielęgniarskiej porady ambulatoryjnej.